Cześć, to Xaorus. Dzisiaj przedstawiam wam grę, jaką jest Rise of Dragonian Era, w skrócie R.O.D.E. Gra wyszła wczoraj, bodajże o pierwszej w nocy, chociaż mogły być jakieś opóźnienia. Właśnie ujrzała światło dzienne. My naszego First Looka, który będzie naprawdę pierwszym spojrzeniem, gdyż sam zacznę rozgrywkę w tej grze. Zacznijmy właśnie od takiego trailera. Zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. Z tego, co słyszałem, w grze jest jakiś motyw smoków. No zobaczymy, jak to wygląda. Ogólnie, jak widzicie, póki co w tym trailerze, no wszystko wygląda olśniewająco, można powiedzieć. Ogólnie dużo szumu było przy tej grze, więc no zapowiada się obiecująco. Ale jak to będzie, to już nie wiem. Dobra, w spokoju oglądajcie sobie tego trailera.
The war that seemed to last forever finally ended. The world was still and silent after the bloody battle ceased. But that desperate peace lasted only a moment before black clouds filled the sky, plunging the world into an unsettling darkness. Rise of Dragonian Era.
Dobra, trailer chyba się skończył. I jesteśmy w oknie wyboru frakcji chyba. Tak, mamy frakcję Fieran oraz Azurian. Wybierzmy może tą. I chyba kolejny filmik się zacznie. Co do gry, w tej chwili mamy jeden serwer, jest on bardzo mocno przeludniony.
The world has laid in wait for a true hero.
Z tego, co właśnie widziałem, był na czerwono zaznaczony. Obok było napisane, że jest właśnie pełen.
The continent, surrounded by evergreen mountains and from the world, were born among
No i proszę bardzo, historia naszej frakcji, historia naszego świata.
flaming peaks. But sharp boulders and smoldering fires only served to hone their strength.
Narrator znowu opowiada wszystko po kolei.
And in the blink of an eye, they had successfully conquered the entire western continent. Born into a hostile environment where the strong live and the weak die, they have had to struggle against immeasurable dangers in order to survive.
O proszę, był jakiś pożar. Jakiś rycerz.
There were those from the western tribes who became tired of living a life weighed down with burdens.
Nie wiem dlaczego, ale przypomina mi się motyw z Władcy Pierścieni.
They went to the fire dragon, Firion, in hopes of finding a new way of life.
To oko w wieży. O proszę.
Firion was impressed by their passion, ambition, and strength, and bestowed upon them his power of fire.
Są smoki.
The western tribes gained control of the
Dobra. Dobra, to mniejsza z trailerem. Jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie go obejrzę do końca. A my pewnie zaczniemy tworzyć postać. Niech nam się tutaj wszystko ładnie załaduje.
Ok. No i jesteśmy, no i już grafika tutaj wyraźnie odbiega od tego, co było w trailerze. Frakcję wybraliśmy, tutaj mamy zmianę płci, no i są chyba trzy rasy. Takie jakieś dziecko, Halfkin, Asrai, taki jakiś człowiek z uszami długimi i Shady, coś w stylu wilkołaka. Dobra. Co do klas, co my tutaj mamy? Mamy... Kto to jest? To jest chyba kleryk. A nie, to jest warrior. To jest łotrzyk. Tutaj mamy kleryka. I tutaj mamy maga. Dobra, może zagramy sobie... Niech to będzie łotrzyk. Albo mag, może mieć jakieś efektowne skille. Dobra, i teraz kreacja. Mam tutaj jakieś chyba gotowe twarze. No nie za specjalnie one wyglądają. Przypomina mi się postacie z Naruto. Niech będzie coś takiego. Fryzurka. Nic nie ma tutaj specjalnego. Może coś takiego. Kolor kostiumu. Kolor skóry. Kolor fryzury. Dobra. I teraz co? Teraz możemy sobie chyba scharakteryzować to wszystko. Tutaj nic nie będę ruszał. I kolejna charakteryzacja. Możemy sobie zrobić z tego już oto jak mu tam? Arsaina czy jakoś. No już dość dużego chłopca. Dobra, klikamy next. Wpisujemy imię. Niech będzie coś takiego. Klikamy create. Ok, mamy postać. No to za chwilkę spotykamy się w grze. Ok, jesteśmy w grze. Ja jeszcze chwilkę musiałem pogrzebać w ustawieniach, gdyż gra strasznie się przycinała. Najprawdopodobniej spowodowane jest to, no, przeludnieniem serwera. Dobra, mamy tutaj jakieś zadanie, więc je bierzemy. Masa klikania z tego już co widzę. Next, next, next. O, to już jest duży minus. Powinien być już jasno wyznaczony cel i to powinno wystarczyć. I kolejne dwa questy.
Zaakceptowane. No i lecimy. No i już w tej chwili muszę niestety trochę grafikę skrytykować. Brzydko wygląda, to już nie są te standardy, do których jesteśmy w tej chwili przyzwyczajeni. Nie wiem, co ta gra oferuje ogólnie w tej chwili, no ale grafika nie zachwyca, nie jest ona jakaś tam przepiękna. Czcionki też brzydkie. Oj, nieładnie. Tutaj to się jakoś da zmniejszyć. Da się zmniejszyć, całe szczęście. Dobra, jakieś kwiatki, słoneczniki. Paskudnie to wygląda. Trochę mi się przypomniała grafika z gry Rohan, ale tam już to zdecydowanie ładniej wyglądało. Dobra. Tu mamy jakąś trawkę. Zabieramy się za interfejs w każdym razie. To tak, mapka. Coś ona nam tu trochę oferuje więcej, widzę. Tak, to jest mapa chyba całego obszaru. Tych mamy obszarów chyba masę. Proszę bardzo, cały suwak. Jak mówię, strasznie się gra przycina. Widać to w tej chwili. Ach, nieładny gameplay będzie. Mapka, co to jakieś tam zaznaczone rzeczy. Questy. O proszę, taka minimapka wyskakuje. Zmiana channelu. O proszę, skuszę się na pewno. Zmienimy na trzeci. No i już jest lekka zmiana. Tutaj pod spodem chyba okienko questów. Paski skilli. Życie. Mana. Poziom. Nick. I to chyba tyle, jeśli chodzi o ten interfejs zewnętrzny. Dobra, może coś zaatakujmy. No i wielki lag przy użyciu umiejętności. No, umiejętności może nie wyglądają tak źle, nie jest aż tak tragicznie. Animacje są w miarę. Z tego, co tam się dowiedziałem jeszcze przed wyjściem gry, każda z tych postaci może w późniejszym etapie rozgrywki troszkę się podzielić. Chyba jest u maga właśnie nekromanta i ktoś jeszcze. No, u każdej postaci w każdym razie coś jest. No, jest to w jakimś sensie urozmaicenie. Dobra, zabiliśmy potworka kolejnego. Olbrzymie skrzynki wypadają. Tutaj mam jakiś event. Mniejsza o to. No i mamy tutaj interfejs wewnętrzny. Tak wygląda okno naszej postaci. Cały set. Tutaj mount. Proszę bardzo, smok będzie naszym mountem chyba. Craft, fame, czyli jakieś zwycięstwo, coś takiego. No i pet nasz. Mamy nasz inwentarz. O proszę. Tak wygląda.
Mamy nasze questy. Bardzo fajny motyw w książeczce. Skille. Najprawdopodobniej będziemy je kupowali u NPC-ta, skoro tutaj ich nie ma. To jakiś tribe. I gra się ścięła. O, mamy. Wyszukiwarka party, walki regionów. No i tego typu rzeczy. No w każdym razie ten interfejs, nawet jeżeli jest pochowany, zawala pół ekranu tymi czatami, tym wszystkim. No nie wygląda za ciekawie, w każdym razie. Tutaj nam się w tym okienku pojawiają Quick Use Skills. Czyli pewnie nasza postać tym będzie atakowała od razu. Nie da się tego przestawić. Dobra. Bijemy potworki. Ścieżka audio, z tego co słyszę, nie jest zła. Nawet muzyka przyjemna, zmienia się dynamicznie. No ale nasz mag wysiada niestety. O proszę, zbieramy mięso, coś tam i biegniemy dalej. Mamy już wypełnione dwa zadania. Tutaj mamy jakąś wioskę. No jak widzicie, multum graczy. Tutaj jakiś, tam pobiegł, tu coś stoi. Masakra. O, i potężne przycięcia, najprawdopodobniej miasto, czy ta wioska jest zapchana. I jakaś cutscenka. Pewnie kolejne wprowadzenie jakiegoś questa albo coś. Dobra. Wychodzimy ze świata otwartego, wchodzimy do miasta. No jak widzicie, masa tego wszystkiego. Ogólnie miasto nie wygląda jakoś tak specjalnie. Dobra. I kolejna masa klikania. Dostaliśmy coś. Z tego co widzę, no to chyba gra jest questownikiem typowym. Nie za dużo tutaj grindu. Wszędzie questy, wszędzie zadania. Ciekawe jak z zadaniami. O proszę, tutaj mamy jakiegoś gościa na mouncie. Jakiś taki koziorożec z trzema rogami. Tutaj jakiś bawół jeszcze. A nie bawół, nosorożec, sorry. Tutaj coś też mamy. Jakieś training dummy. Rozwalmy jednego. O proszę. Ciekawe po co one są. Może da się trenować jakieś skille czy coś. O proszę.
Dobra. Kolejne zadanie. No cóż, chyba pora kończyć naszego First Looka, z tego względu, że niestety mamy ograniczony czas. Myślę, że mniej więcej pokazałem wam, jak wygląda gra. Może nie za wiele tego było, no ale 15 minut to na dobrego First Looka trochę mało. Wybierzmy sobie jeszcze tutaj laskę. Ok, wszystko zrobione. A więc tak, moje wrażenia co do tej gry, no trochę to średnio wygląda. Spodziewałem się czegoś lepszego. Ten trailer naprawdę napawał dużym entuzjazmem, a tutaj w gruncie rzeczy nie ma nic fajnego. Normalny, typowy, przeciętny MMORPG. Ciekawe, jak jest później z tymi smokami, ale na początku nic zachwycającego. Myślę, że jeżeli gra w późniejszym etapie gry będzie właśnie tak wyglądała, no to niestety wróżę jej przyszłość taką jak właśnie Priusowi, który ostatnio niestety zamknął swoje serwery, czy też zamknie. No cóż, mniej więcej widzicie, jak to wygląda, jak wygląda R.O.D.E. Ja dziękuję wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.